Myślę, że niewiele osób kojarzy tą postać na fotografii, a mimo wszystko jest to postać, o której nakręcono fantastyczny film, czy w zasadzie nawet, szczerze mówiąc, serial telewizyjny, ale do tego za chwileczkę przejdziemy. Chciałbym parę słów dla tych, co lubią kwestie arystokracji, monarchii, powiedzieć na temat takiej postaci jak Marta Bernadotte, która była żoną króla Norwegii, no a postanowiła swego czasu wyjechać do Stanów Zjednoczonych na zaproszenie prezydenta Roosevelta. Żeby było ciekawiej, była ona matką obecnego króla Norwegii, czyli Haralda piątego. W ogóle jej postać obrosła dużą dosyć legendą. Norwegowie nazywają ją Matką Narodu. Te niezwykłe losy księżniczki Marty Bernadotte sprawiają, że w sumie stała się ona niedawno, jak już wspomniałem, bohaterką serialu telewizji norweskiej, e, telewizji norweskiej N R K. Ten serial nosi tytuł Atlantic Crossing, czyli tytuł po polsku by brzmiał Przez Atlantyk. Jest to tak naprawdę najkrótszy opis śmiałej wyprawy księżniczki za ocean. Zaraz po inwazji Hitlera na Norwegię w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Marta wyruszyła z rodziną w podróż przez Atlantyk. Szybko stała się jednym z doradców prezydenta Franklina Delano Roosevelta. No i księżniczka, choć ma tak wiele, ma tak wielkie zasługi w walce o europejską demokrację, w czasie drugiej wojny światowej pozostaje osobą stosunkowo mało znaną nawet w rodzimej Skandynawii. Mimo że każdy, kto spojrzy na mapę Antarktydy, może ze zdziwieniem stwierdzić, że na jej cześć nazwano część linii brzegowej noszącej nazwę Wybrzeża Księżniczki Marty. Tą niezwykłą misją księżniczki stało się przekonanie amerykańskiego prezydenta do pomocy walczącej Norwegii i włączenia się Stanów Zjednoczonych do wojny po stronie aliantów. Silna i niezależna młoda kobieta, szczerze mówiąc, osiągnęła swój cel. Inteligencją i urokiem osobistym potrafiła zjednać sobie największych politycznych graczy epoki, w tym również brytyjskiego premiera Winstona Churchilla. Córka księcia szwedzkiego Karola i księżniczki duńskiej Ingeborg, czyli właśnie Marta Bernadotte, urodziła się w tysiąc dziewięćset pierwszym roku w Sztokholmie. Otrzymała wychowanie typowe dla ówczesnej arystokracji. W sumie jej edukacją zajmowały się guwernantki, ale zgodnie ze skandynawskim duchem zdarzało się, że Marta i jej rodzeństwo spacerowali razem bez ochrony od sklepu do sklepu po ulicach Sztokholmu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku wyszła za mąż za norweskiego księcia Olafa, następcę tronu w Oslo. Ich ślub odbył się dwudziestego pierwszego marca w katedrze w Oslo w Norwegii. Poprzedziło go oczywiście narzeczeństwo ogłoszone rok wcześniej. Miłość Marty i Olafa była swego rodzaju takim lekarstwem na niedawny rozwód Norwegii i Szwecji. Księżniczka Marta stała się szanowaną członkinią norweskiej rodziny królewskiej.
Dochowała się z Olafem trójki dzieci, dwóch córek, czyli Ragnhildy i Astrid oraz syna Haralda, który jest właśnie obecną głową um, Norwegii, czyli królem Norwegii. Wyróżniała się wielką w sumie aktywnością i odwagą w czasach, kiedy kobiety były pogodzone z drugoplanową rolą. Marta wygłaszała przemówienie za przemówieniem. Wkrótce jednak nadeszła mniej szczęśliwa epoka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w wypadku samochodowym zginęła Astrid, królowa Belgii, a jednocześnie siostra Marty. I norweska księżniczka długo tak naprawdę nie mogła po tym wydarzeniu dojść do siebie i wkrótce zaczęła się zbliżać wojna. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, po wejściu wojsk niemieckich, Marta uciekła z trójką dzieci do Szwecji. Jej mąż Olaf i jego ojciec, król Norwegii, pozostali oczywiście w kraju. Sąsiednia Szwecja chciała jednak zachować status kraju neutralnego, no i księżniczka napotkała na takie dosyć lodowate przyjęcie. Mało brakowało, a w ogóle nie wpuszczono by jej tak naprawdę do kraju. Żołnierze zakwestionowali ważność paszportu Marty, ale ta zgodziła się, że każe kierowcy staranować szlaban. No i obawiając się skandalu, Szwedzi ustąpili i wpuścili ją do Szwecji. Marta oczywiście mogła wjechać na teren swojego rodzinnego kraju, ale niektórzy politycy w Sztokholmie bali się niemieckich represji i księżniczka nie mogła dłużej pozostać w ojczyźnie. Marta Bernadotte przypomniała sobie wówczas o przyjaźni swojego męża z prezydentem Stanów Zjednoczonych i jego żoną Eleonorą i norweska para książęca odwiedziła Waszyngton tuż przed wybuchem wojny. Na jej prośbę Roosevelt wystosował dla niej osobiste zaproszenie do przyjazdu do Stanów Zjednoczonych. Marta dotarła do Ameryki na pokładzie statku American Legion, który wypłynął z fińskiego portu Petsamo. Dziś należy do, ten port do Rosji i nosi nazwę Pieczenga. Jej mąż wraz z ojcem Hakonem siódmym uciekli do Wielkiej Brytanii, gdzie działał emigracyjny rząd norweski. Przez większą część wojny norweska para książęca żyła więc w wymuszonej separacji. Kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku prezydent Roosevelt obdarował emigracyjną armię norweską okrętem podwodnym Hakon siódmy, prezent odebrała księżniczka Marta. Jej patriotyzm i w ogóle jej patriotyczne przemówienie wzbudziło entuzjazm wśród zebranych. Choć po Waszyngtonie krążyły ogólnie plotki, że norweska księżniczka była tak naprawdę ostatnią miłością Roosevelta, tak naprawdę do dnia dzisiejszego nie sposób tego, szczerze mówiąc, potwierdzić. Znany pisarz angielski Roald Dahl pisał wręcz, że prezydent zwariował tak naprawdę na jej punkcie. Nawet jeśli było to takie dziwne zauroczenie, jego owocem stało się ostateczne poparcie Ameryki do walki z reżimem hitlerowskim.
Do dziś pomniki Marty, do dziś w ogóle pomnik Marty stoi przed ambasadą norweską w Waszyngtonie oraz na dziedzińcu Pałacu Królewskiego w Oslo. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Norwegowie witali Martę niczym narodową bohaterkę. Piękna księżniczka Marta była całymi latami bardzo chorowita. Zmarła młodo, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, po tym jak zaraziła się podczas transfuzji wirusowym zapaleniem wątroby. Trzy lata później Olaf wstąpił na tron.